No siemanko kochani, witam Was z powrotem na kanale. Co chciałem powiedzieć? Dzisiaj, no naprawdę jesteśmy na kanale. Powiem tak, przyszedłem kontrolnie zobaczyć, co się dzieje, z tego względu, że no tu już jest ten okres, kiedy powinny zacząć brać naprawdę grube okonie, takie przez duże o. No jeszcze na pewno ich tutaj połowimy, no akurat nie dzisiaj. Dzisiaj jest porażka totalna. Złowiłem tylko jednego sandacza, sandaczyka i to powiem Wam jak na werta. I właśnie tutaj chciałem Wam powiedzieć, ja robiłem taki filmik już kiedyś, jest gdzieś tam na kanale, ale powtórzę, bo wielu z Was może tego nie wiedzieć, że bardzo dobra miejscówka na tego typu kanałach, zresztą wrócimy na tego typu kanałach, to jest kanał żeglowny, w Niemczech od Mittellandu prowadzi do Osnabrücka. I zobaczcie kochani, pokażę Wam miejscówkę, tylko tak, żebym telefonu nie opuścił. O, tego typu brzeg. Zobaczymy tak, żebyście zobaczyli lepiej z larsenami. O, takie larseny są. Zaraz spróbujemy jeszcze dalej, żebyś... Właśnie tutaj larsenów tyle nie ma, sobie widzę betonowe wsporniki, ale to nieważne. Tutaj głębokość jest przy brzegu około 3,5 metra, 4. No zależy w którym miejscu, tak, bo to też tak nierówno górki, pogórki i tak dalej. Dno twarde. I co chciałem powiedzieć, kochani, tutaj naprawdę macie, to jest miejscówka, brzeg, metr od brzegu nie dalej. Tu siedzą takie, dzisiaj w taki sam sposób złowiłem sandacza. Zresztą ja go może wrzucę, bo ja go złowiłem na ten, poza kamerą, ale ja go nagrałem tylko, że jak go odhaczam i wypuszczam. Nie był jakiś tam wielki sandacz, tylko ważne, gdzie był. Właśnie tu pod brzegiem. Okonie dzisiaj nic, rzucałem na wszystkie możliwe sposoby. Nawet próbowałem dropshota, nic, kompletnie nic, echo, nawet puknięcia, żadnego kontaktu. Myślę, a spróbuję werta, tutaj wolno. I tak zacząłem chodzić sobie badać, bo ja bardzo dobrze wiem, że te ryby, piękne ryby tu siedzą pod samym brzegiem. Jedno branie niewcięte i jeden sandacz. No, na bezrybiu i sandacz ryba, że tak powiem. Ale miejscowi wędkarze, ci, którzy tu od lat chodzą, a szczególnie ruski, jak na nich mówią Niemcy, Russische Kormoranen, bo oni biorą wszystko, no. Ale oni łowią tylko w taki sposób. Chodzą normalnie wertem przy samym brzegu i łowią. Uwierzcie mi, że łowią sandacze. Ja nie lubię tego sposobu, nie lubię wertykala, nie lubię tak się bawić, bo mam wrażenie jak pod lodówka i tak dalej. Także ja spinninguję klasycznie, no a niemniej jednak czasami trzeba się przejść, obadać. Jak nachodzę na takie miejsce, zanim zacznę rzucać, najpierw wertykalnie sprawdzę sobie pod brzegiem i warto tutaj sobie zapamiętać, że na tego typu kanałach, na rzece Elbląg, kochani, Koledzy z Elbląga wiedzą, gdzie jest pub EB. Teraz tam postawiony nowy budynek, kiedyś tam był taki duży parking. Tam przy brzegu, przy samych betonach. Inni koledzy łowili daleko, rzucali boczne troki i tak dalej. Łowili okonie, owszem, ale okonki. A ja łowiłem przy samym brzegu naprawdę okonie ładne. Ja nie mówię, że jakieś tam rekordowe, ale naprawdę ładne okonie i były metr od brzegu. Ta sama sytuacja, to jest w Niemczech, w Elblągu było dokładnie to samo. Przy brzegach łowiłem naprawdę piękne okonie. Nawet na rzece Elbląg, tam gdzie żegluga jest przy żegludze, przy samym brzegu dosłownie szczupak jeden, drugi. Normalnie między tych filarów. One tutaj się czają, robią pułapki, normalnie stoją i polują na drobnicę. A tym bardziej jak na wieczór drobnica idzie w brzeg, ona w te załomy się chowa i tak dalej, stąd wychodzi w ciągu dnia i one dokładnie wiedzą, gdzie jest ich żarcie i tu polują na... Tu jest naprawdę pod samymi brzegami, na takie głębsze brzegi, prosto ścięte do dołu, albo larseny, albo jak tu widzicie takie sporniki i tak dalej. Ona siedzi, dosłownie często stoimy jej nogami na głowie, nawet o tym nie wiemy. Rzuca się daleko, bo to wyobraźnia podpowiada, jak to daleko, jakie piękne ryby i tak dalej, czego tam nie ma. A prawda jest taka, że często stoimy dużym rybom na głowie i nawet o tym nie wiemy. No dzisiaj złowiłem sandacza, go wrzucę, może jakiegoś shorta zrobię na YouTube, ale warto, żebyście wiedzieli, bo na przykład druga strona już nie jest taka wzmocniona, jest troszeczkę inny, tam są kamienie i beton idzie w dół, takie stoki i jeżeli ryba poluje, no to wtedy tam można niedaleko brzegu połowić, ale wtedy normalnie klasycznie prowadząc pod powierzchnią, bo metr półtora, potem już naprawdę zaczepy są tak, że mała głowa, ale tego typu brzegi na kanałach, czy gdzieś rzeki, jakieś wzmocnienia i tak dalej są, tam pod samymi brzegami stoją naprawdę często i gęsto bardzo ładne ryby, także warto tego miejsca nie przegapić i czasami, tak jak ja często stoję, to po prostu zaraz rzucam sobie wzdłuż brzegu metr i jakieś podbicia, czasami prowadzę w toni, zależy na jakiej wysokości te ryby będą stały, także takie prowadzę i tak to mniej więcej wygląda. I trafią, naprawdę trafią. No akurat nie dziś, no taki dzień, że ryba nie bierze, nie współpracuje, ale i tak sandacza złapałem. Pojadę jeszcze na jezioro, zobaczę dzisiaj po południu, jak tam okonie byłem wczoraj. Szarpały tylko za ogon. Dzisiaj zrobię im chyba pułapkę offside'ową, jeżeli sytuacja się powtórzy. I spróbujemy złowić w ten sposób, no bo tam też już powinny się pokazać. To jest ta pora roku, koniec września, październik, tam naprawdę okonie przez duże O.
No i szczupaki, to normalne, szczupak jak szczupak, no. Jak mu czapka stoi, ja przeważnie w piątek pięknie, nie, w sobotę, nie pamiętam, w sobotę pięknie gryzły, nie, w piątek pięknie gryzły, w sobotę już ze szczupakiem słabo, tam pływało tylu szczupakowców, widziałem jednego gdzieś tam złowili pistoleta i echo. Szczupaki wczoraj na przykład stały, nie? Ale okonie, mniejsze okonie, tam kto łowił lightem, ultralightem, to sobie połowił przy dnie i tak dalej, jakieś dropshociki. Ale przy klasycznym prowadzeniu, tak jak ja łowię klasycznie, jakieś łowienie z opadu i tak dalej, <coughs> brań miałem mnóstwo, ale tylko za ogon, szarpały, guma ściągnięta, nawet mi tego Fish Huntera 10 cm to na pół rozerwali, takie szarpnięcie, że wyrwano mi pół gumy dosłownie. I to samo było z drunkbaitami i tymi innymi gumami. Łowiłem czym się dało. Brały, szarpały, prawie za wszystko łapały, co się tylko w wodzie ruszało. Niemniej jednak nie żerowały. One tylko łapały, chwytały, uszkadzały i tak dalej, ale nie brały. Jak zaczną żerować, to zresztą zobaczycie w kolejnych filmach, jakie akcje będą się działy. Dobra, kochani, myślę, że to byłoby dzisiaj na tyle. Jakby co, to pozdrawiam Was. Niech moc będzie z Wami. Ja się szykuję, jeszcze dzisiaj po południu skoczę na jezioro, to może jakiś film zrobimy.